Możemy być z tego meczu zadowoleni, ponieważ pod taką presją to wytrzymaliśmy. Rywale, mimo tego, co zaczynali grać na zagrywce od trzeciego seta, nie dobili nas, tylko żeśmy potrafili my się odbić od tego dna. I co do Karola Jankiewicza, to nie będę tam się rozwodził, zagrał dobre zawody, ale to myślę, że zmiany również po naszej stronie się przyczyniły do tego wyniku. Wspomniałeś Halabę, bardzo dobre granie, również Bartek Filipiak grał, grał bardzo dobrze, ale i zmianowi Zygia Stern, Macyrka Kuba. Także to dzisiaj zagrała cała drużyna i o to chodzi. W takiej drużynie, jaką my mamy, musimy grać wszyscy razem. U nas nie może grać jedna czy dwie osoby dobrze.
No na pewno zespół z Olsztyna był faworytem w tym meczu. Co nie zmienia faktu, że, że, że gramy u siebie, gramy dla naszych kibiców, gramy, gramy dla siebie i, i cieszę się, że, że zagraliśmy na bardzo wysokim poziomie, po bardzo trudnym spotkaniu, bo wszystko rozgrywało się w końcówkach. Wygrywamy bardzo ważne spotkanie. Trenujemy ciężko. Dzisiaj przeważnie, przeważnie nie mamy w meczach tego szczęścia. W końcówce przegrywamy challenge ważny. Dzisiaj wydaje mi się, że to był pierwszy challenge na naszą korzyść w końcówce. To był bardzo ważny punkt mentalnie. Cieszę się, że, że graliśmy równo całe spotkanie, poza tym fragmentem, gdzie, gdzie Olsztyn kopnął zagrywką, ale wiemy, jaki to jest zespół, mają kapitalnych zawodników, którzy zagrywają genialnie. Siadła im ta zagrywka. Podnieśliśmy się po, po przegranym trzecim secie i wygrywamy za trzy punkty. Nie no, myślę, że dla kibiców to, to rewelacja. My też na boisku na pewno w nas było dużo emocji.
Ale dla kibiców myślę, że to był, było rewelacyjne spotkanie. Mi się działa zagrywka, starałem się ryzykować i cały czas wierzyć w to zwycięstwo, bo w czwartym secie, tak jak my w trzecim zaczęliśmy lepiej, to, to Olsztyn w czwartym secie wyszedł na pięciopunktowe prowadzenie. Cały czas wierzyłem, ryzykowałem. Cieszę się, że w tak ważnym momencie przyszła ta zagrywka.
Nazywam się Monika Górska, reprezentuję firmę Mitel. E, Jako sponsor dzisiaj e, dwóch drużyn, dzisiejszego wieczoru dwóch drużyn. Chciałabym serdecznie podziękować i chciałam powiedzieć, że byłam sercem z obiema drużynami. Nie mogę powiedzieć, że trzymałam kciuki za jedną czy za drugą. Po prostu jesteśmy e, zawsze z tymi, którzy są też z nami.
Dobrze gra, młody chłopak zaczął dobrze grać.